Cześć, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zrobimy sobie krokiety, a zwane inaczej zawijańcami, naleśnikami z nadzieniem. No krokiety to nic innego jak naleśniki zawinięte albo w jarzyny, albo w mięso, albo w co tam tylko chcecie. <laughs> Na słono, na słodko, pikantnie. Ja już mam tutaj taką niespodziankę i naleśniki mam gotowe. Także nie muszę już ich teraz po prostu piec. Upiekłam je wcześniej. Słuchajcie, jeżeli chcecie przepis na naleśniki, ten przepis znajdziecie w jednym z moich odcinków pod tytułem Małe miłości na talerzu, naleśniki z serem ricotta. To jakiś tam może miesiąc temu robiłam. No i tam wtedy macie przepis na ciasto, żeby ciasto było wilgotne, żeby było właśnie takie fajne, leciutkie, jak zrobiłam, to macie tam przepis na naleśniki. Na ciasto naleśnikowe. Więc tak, ja dziś będę robiła naleśniki z pieczarkami, z cebulką i z zieloną natką pietruszki. Będę je później obtaczała w jajku. Roztrzepię jajko, całe jajka, żółtko razem z białkiem. Dodam odrobinę soli, roztrzepię to takim oto przyrządem, trzepaczką. Obtoczę to później w bułce. No i już. I co nam do tego będzie potrzebne? No więc tak, potrzebne nam będą pieczarki. Ja tu mam takie dwa pudełeczka, dlatego że no mam sporo naleśników i nie są one takie małe, no więc myślę, że takie dwa pudełeczka to pieczarek mi wyjdą. Myślę, że jest tu około pół kilograma pieczarek, może nie ma. Dam taką połówkę cebulki, no pietruszkę oczywiście, sól, pieprz i olej do podsmażania pieczarek, chociaż wiecie, mam jeszcze tutaj troszeczkę masła, tego z awokado, co kiedyś używałam też właśnie w którymś z odcinków, więc będę chciała wykorzystać wszystko tak, żeby już pozbyć się <laughs> z pudełka w lodówce. No i resztę podleję właśnie tym olejem i poddusimy pieczarki. A z kolei do obtaczania naleśników, jak obtoczymy naleśniki, ja pokażę Wam, jak się zwija w ruloniki. Później będę używała takiego zwykłego oleju do pieczenia, który wleję do garnka i będę go doprowadzę do temperatury 200 stopni, tak jak na pączki, dlatego żeby zanurzyć je na głębokim tłuszczu, te nasze krokieciki opiec właśnie w jajku i bułce.
Dlaczego? Dlaczego nie będę opiekała tak na małej ilości tłuszczu? No ktoś powie, że a no takie tłuste, że na głębokim tłuszczu. Otóż wyobraźcie sobie, że właśnie pieczenie na głębokim tłuszczu jest zdrowsze z powodu tego, że tłuszcz po prostu nie tak nam się nie, jakby powiedzieć, no, nie dostaje do środka tych naszych produktów, bo one się zamyka się wszystko w środku i on tylko ścina się po wierzchu to, co mamy, czyli tą panierkę i nie pozwala, ten właśnie wysoki tłuszcz, wysoka temperatura nie pozwala się zrobić temu naszemu daniu <laughs> zrobić się tłustym, bo nie nasiąkają po prostu te produkty, które obsmażamy. Więc tak, kochani, pierwszą rzeczą, jaką zrobię, to pokroję cebulkę, rozgrzeję sobie tłuszcz na patelni, czyli tak jak mówię, chcę wykorzystać już to masło, resztę. Rozgrzeję sobie tłuszcz na patelni. Pieczarek nie będę kroić. Takie pieczarki powinny być po prostu przemielone przez maszynkę. Ale wiadomo, że jest to i czasochłonne, i no, bo trzeba wymyć później maszynkę, trzeba ją rozłożyć, później złożyć, umyć, więc można sobie pójść nieco na skróty, wiecie, i zetrzeć po prostu na tarce. Ja tak zrobię. Tą cebulkę coś niedokładnie obrałam. Zetrę ją na takich oczkach, tak żeby po prostu zaoszczędzić sobie pracy. Będą podobne, one się, wiecie, one się zesmażą, więc nie ma, tam nie widzę powodu, żeby trzeba było je maszynkę wyciągać po prostu do tego naszego farszu. Jeżeli możecie je nadziewać też mięsem, możecie je nadziewać kapustą kiszoną, kapustą słodką, to już po prostu wszystko jest kwestia gustu. Co tam chcecie, tam sobie <laughs> możecie nadziewać naleśniki. Czym chcecie. Dobrze. Wrzucę cebulkę. A patelnia mi się jeszcze nie rozgrzała, no ale to akurat nie przeszkadza w niczym, że ona nie jest rozgrzana. Zaraz się rozgrzeje. Dobrze. I teraz będziemy trzeć. No, słabo sobie podłączyłam właśnie patelnię, <laughs> dlatego się nie rozgrzewało. I teraz, aha, jak już jestem na tej desce, bo tam będę tarła na tej dużej tacy. Jak jestem już przy tej desce, to też pokroję przy okazji pietruszkę.
O. Pietruszki możecie dać też sporo. Możecie dać koperek do środka. Ja mam też koperek, ale szczypiorku troszkę, no tak, żeby był zielony. Mimo to, że jest cebulka, <clears throat> może być też po prostu szczypiorek. Też nie przeszkadza, żeby tam w tych pieczarkach był. No i przesiekamy sobie tak. No i dobrze. Czyli to już mamy z głowy. Wrzucimy sobie na miseczkę naszą pietruszkę. O. Resztę do patelni. I teraz tak. To już mamy gotową naszą pietruszkę. I teraz sobie potrzemy pieczarki. Widzicie, celowo dałam właśnie na taką tackę, żeby mi nie spadało. No i teraz tak, cebulka się ładnie już mi będzie teraz podduszać. Pamiętajcie też, jak zwykle ja zawsze Wam to mówię, żeby nie przypiekać na rumiano. No chyba że ktoś lubi na rumiany kolor, no to wtedy tak, ale lepiej jest zrobić taką, wiecie. O, i widzicie, tak to będzie wyglądało. One będą pocięte tak jak na, prawie że jak zmielone. Pieczarka jest bardzo delikatnym, wiecie, grzybem, także jest naprawdę nie potrzeba <laughs> żadnej tam nie wiadomo jakiej obróbki, żeby ją tutaj pociąć. Pieczarki są piękne, świeżutkie, więc się ładnie trą. Jeżeli będziecie mieć pieczarki takie troszeczkę podwiędnięte, no to będzie Wam trudno zetrzeć, bo nie będą się tak trzymały dobrze, będą się po prostu łamać na tej tarce. O, i wzięłam też celowo małą tarkę, bo ma ona nieco inne te oczka niż ta duża, to znaczy takie drobniejsze. No i ale jest bardzo ostra. No i potrzemy wszystkie. O. Dobrze, kochani, także trzemy pieczarki. Jak już będą gotowe, pokażę Wam, co będziemy robić dalej. Także do zobaczenia po małej przerwie. Zetrę pieczarki, podsmażę cebulkę i w tym czasie będziemy doprawiać farsz i powiem Wam, jak dalej nasza <laughs> praca będzie wyglądać. Także do potem.
No i farsz mamy gotowy. Zobaczcie, tyle było pieczarek, a mimo wszystko nie wyszło tak naprawdę dużo, no ale jeżeli chcecie zwiększyć objętościowo, no to wtedy dodajcie może kapustę białą albo kapustę kwaśną można dodać też, no albo więcej pieczarek, ale jako taką ciekawostkę powiem Wam, że one są tak aromatyczne i tak naprawdę dają smak, że nie musicie naprawdę dużo tego farszu dawać. Ja myślę, że na takiego mojego naleśnika, pozlepiały mi się one, na takiego naleśnika jak mój, ja myślę, że łyżka farszu to chyba w zupełności wystarczy. Zaraz Wam pokażę, jak to będziemy zwijać i formować je <clears throat> po prostu <clears throat> w takie ruloniki. I mam już tutaj, o, nie wiem, czy się zmieszczę, tak, a nie chciałabym tego z tej patelni przekładać, bo nie ma potrzeby po prostu brudzić dodatkowo naczynia, bo po co? Słuchajcie, do naszych krokietów dałam tylko do tego farszu, dałam <clears throat> soli dosłownie odrobinę, to po pierwsze, ale po drugie dałam troszeczkę tylko pieprzu. Powiecie, że pieczarki spróbujemy. No, nie potrzeba. Pieczarki to jest tak, pycha. Tak delikatny grzyb, że jeśli go przesolimy, przesadzimy z pieprzem, no wtedy nie będzie dobry. Odwracajcie stroną tą, która jest jaśniejsza, tą ciemniejszą dajcie do spodu, dlatego że jak on się będzie piekł później ten krokiecik, to tu dodatkowo się jeszcze przypali, a ja je troszeczkę sypnęłam cukrem w środku do środka, <laughs> bo pomyliłam się i pomyślałam sobie, że robię naleśniki na słodko i chciałam, żeby mi się ładnie przyrumieniły i dlatego dałam trochę cukru. <laughs> I stąd się taki wziął, wiecie, taki kolor. No ale i zobaczcie, no uważam, że tyle jest wystarczająco, czyli łyżka, tak jak mówiłam. Tutaj rozgrzewam sobie olej, on się tak spokojnie rozgrzewa, muszę go doprowadzić do takiej temperatury, jak mówiłam, <clears throat> do temperatury jak na pączki, czyli musi być bardzo gorący. I teraz tak, zwijam go do środka, jeden brzeg, drugi do środka, obracam go w tą stronę i zwijam sobie luźniutko. Tutaj sobie podpycham palcem, żeby one wyszły kształtne. I już mamy jednego krokieta gotowego. Jeżeli dacie za dużo farszu, no po prostu Wam pękną. <laughs> Tutaj pękną i to już wtedy tak, no. Też stracą taki, no jak gdyby Wygląd niepotrzebnie, też nie należy grubo dawać, nie ma naprawdę potrzeby. To tak zaromatyzowało całego naszego naleśnika, że nie potrzeba. No i następnym robimy to samo. Ja zrobię ze 4, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, a resztę sobie zrobię później. I znowu tak leciutko zawijam, robię taki rulonik i dzięki temu mi nie pękły. Podkręcimy troszkę piec, żeby był gorący olej. I następny. Ja nie wiem, czy to jest jeden, czy dwa. Jeden. Piekłam je rano, więc miały się prawo pozlepiać do tej pory, ale jest ok. I następny. Tak jak mówię, łyżka wystarczy. Bardzo fajnie się to robi, szybko się to robi i można serwować właśnie z czerwonym barszczem. Można, o, tego źle zwinęłam, bo planowałam właśnie tym jasnym dać do 3, a jeszcze może z jednego zrobię. Tym brązowym chciałam dać do środka. I tak ich nie, wszystkie się nie zawiną w te pieczarki, bo mam mało, ale mogę zrobić sobie właśnie część z pieczarkami, a część zrobię sobie z tym. Z dżemem czy z serem, z owocami, jak mi tam zostanie parę. Z czerwonym barszczem bardzo fajnie się smakują. I jeszcze skręcam i już mam. Widzicie, jakie duże wyszły? 4. Chcę, żeby mi na raz do garnka weszły, jak Wam będę pokazywać, jak się pieką. No nic, zanim się zagrzeje olej, może zrobię jeszcze z jednego i zaraz będziemy robić. Dobrze, wystarczy, bo nie wyrobię się <laughs> z czasem. I już następny krokiecik jest gotowy. Prawie. Pamiętajcie, luźno zwijajcie, wtedy Wam nie pękną na pewno. Ciasto, żeby było sprężyste, zawsze jest fajnie dodać więcej wody, wiecie? Żeby było mleko, ale i woda do tego, do ciasta. <laughs> Bo inaczej to po prostu będą suche i nie będą fajne. Do jajek, widzicie, olej mi się już rozgrzał bardzo mocno, więc teraz zmniejszę temperaturę o połowę, żeby go podtrzymać i żeby on się dobrze dogrzał. Rozbijemy w tym czasie jajka. Do jajek dałam szczyptę soli, żeby się po prostu fajnie nam utrzepały.
Można to też jeść bez panierki, nie jest powiedziane, że musi być z panierką, ale uważam, że z panierką to po prostu i ładnie się prezentują i lepiej smakują oczywiście. Tak jak mówię, nie bójcie się robić czegokolwiek na głębokim tłuszczu, ponieważ tak naprawdę jest bardziej bezpieczny, jak Wam już na początku filmu mówiłam, jest bardziej bezpieczny niż smażenie na małej ilości tłuszczu. A wtedy się tłuszcz nie wsiąka w nasze dania. Czy jak robicie skrzydełka w panierce, czy naleśniki w panierce, czy jak robicie cokolwiek, to... I teraz, żeby sprawdzić, czy tłuszcz jest gorący, weźcie kawałeczek naleśnika, urwijcie, tylko uważajcie na palce, żeby się nie poparzyć, nie, to trzeba mieć praktykę. No mój już jest gotowy tłuszcz. Aczkolwiek jeszcze troszeczkę poczekam. No musi tak dobrze czy na ziemniaku można spróbować, czy na kawałku naleśnika. Jeżeli już zaczyna się jakby takie wrażenie, że się gotuje, to znaczy, że już jest dobry. No i teraz jak my to robimy? Oczywiście należy przy tym zachować wszelaką ostrożność, bo ten tłuszcz jest ogromnie gorący, więc uważajcie, żeby się po prostu nie poparzyć. Jest to bardzo, bardzo niebezpiecznie. Uważajcie, jak wkładacie tego krokieta. I obtaczamy go. I zróbcie od razu takich krokietów sobie kilka, dlatego żeby wrzucać, wiecie, w tym samym, ja staram się jedną rękę mieć suchą, żeby wrzucić w tym samym czasie po prostu. I też nie musicie tam nie wiadomo ile tam tej bułki dawać. Troszeczkę delikatnie, bo to po prostu ma być smakować jako smak i oczywiście wygląd, a nie musi to być takie obtoczone bułką nie wiadomo ile. Także tam dwa razy na pewno nie panierujcie, bo to po prostu jest niepotrzebne. I jak już mam takie krokieciki gotowe, to muszę teraz to zestawić sobie, to zostawię na następne. I obpłuczę sobie rękę. I też uważajcie na to, żeby tutaj z gorącym, widzicie, ja mam już gorący bardzo tłuszcz. Obawiam się, że jest nawet może za duża temperatura, to go troszkę ściągnę. Nigdy z mokrymi rękami nie podchodźcie do tłuszczu, żeby gdzieś nie dotknąć mokrą ręką czy łyżką, bo po prostu strzela niesamowicie, to pewnie wiecie. Ale <laughs> ku przestrodze Wam mówię, że uważajcie na to. I teraz tak, weźcie sobie koniecznie takie szczypczyki. Nie róbcie tego ręką, bo żeby uniknąć właśnie poparzenia i nie rzucać tak z góry, tylko delikatnie położyć krokieta. I już mój krokiecik jest jeden gotowy. Drugiego wkładam.
I za chwileczkę dosłownie potrzebujemy, słuchajcie, moi kochani, potrzebujemy, nie wiem, 15 sekund i krokiet jest gotowy. Raz i dwa. I zobaczcie. I to samo robię z dwoma. Jest to szybciutko. Jest to bardzo oszczędne, jeśli mówię o to, że one nie wsiąkają tłuszcz w nie. Jeżeli teraz chciałybyście to smażyć na patelni, dając trochę tłuszczu i przewracając, na pewno ten tłuszcz by wciągnęło i ciasto, i bułka, i cała panierka. Więc tak jak mówię, z własnego doświadczenia i nie tylko z własnego doświadczenia, bo to tak naprawdę to jest udowodnione, że nie wciąga tłuszcz na głębokim. Także frytki, jeżeli, słuchajcie, są pieczone na świeżym oleju i są, to wcale nie uchodzą za niezdrowe, ponieważ tak jak mówię, tylko we frytkach jest najgorsze to, że po prostu się te frytki smaży kilka razy na tym jednym i tym samym oleju. Dlatego <laughs> mówi się, że są właśnie szkodliwe i to jest absolutnie racja. No i ja już teraz wyłączam swój tłuszcz, bo po prostu resztę będzie mi potrzeba dopiero na wieczór. I odstawię. Taki tłuszcz ja mam dzisiaj świeżutko wlany. Jeżeli go nie spalicie, to słuchajcie, taki tłuszcz możecie użyć kilka razy do smażenia właśnie czy krokietów, czy pączków, czy tam powiedzmy frytek. Kilka do 3 razy na pewno, pod warunkiem, że go nie spalicie. I proszę bardzo, moje krokiety już są gotowe. I proszę, jeden, drugi, trzeci i czwarty. No i co wy na to? <laughs> Szybkie, fajne danie. Można powiedzieć, że wcale nie wymaga dużo pracy, nakładu, jeśli chodzi o finanse. Jest to przyjemne, delikatne w jedzeniu. Nie myślę, żeby tutaj cokolwiek nam mogło zaszkodzić w takich oto krokietach. Proszę bardzo, tak wyglądają moje krokiety. No i co? Jak prawdziwy kucharz, jak na prawdziwego kucharza przystało, należy spróbować oczywiście. I zaraz spróbujemy. I zobaczcie, możecie kroić w tą stronę, możecie kroić Kroić sobie pod skosem. Jak tam sobie umyślicie, akurat jaką macie w tym czasie fantazję. A, pachnie. No po prostu idealne. Pycha. Pamiętajcie, nie przysólcie, bo stracicie cały smak pieczarki. No i oczywiście pietruszkę jak wrzucicie, to ją nie przysmażcie już. Tylko ją zróbcie tak, żeby była włożona już po całym pieczeniu. Ale dobra. Pycha. Także tak, kochani. Całość można sobie jeszcze posypać troszkę pieprzem po wierzchu, jeżeli chcecie. Podkreślić jeszcze smak mielonym tak grubo czarnym pieprzem. A ja Wam życzę takich krokietów, takich fajnych pomysłów, lekkich dań i eleganckich. Szklaneczka czerwonego barszczyku. Obiad perfekt. A ja się z Wami dzisiaj, kochani, już żegnam. Życząc Wam oczywiście takich fajnych krokietów, żeby Wam się tak udały jak mnie. No i co? Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Kasia. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i dziękuję za wszystkie miłe komentarze. Pa, pa!